Cześć! Witamy Was w pierwszym odcinku w nowym roku. Jesteśmy już po świętach, ale w pierwszym odcinku w nowym roku wykorzystujemy jeszcze moment, żeby pokazać Wam, jak wygląda wioska świąteczna, która powstała tutaj w Valletcie i nazywa się Fairyland, wioską Świętego Mikołaja. Największą atrakcją tej wioski świątecznej jest ogromne koło, które widzicie. To jest Reindeer's Eye, koło renifera. Poza tym, że jest mnóstwo świątecznych dekoracji, światełek na drzewach i takich małych figurek, jakichś reniferów, misiów i tak dalej. Są też karuzele dla dzieci, jakaś karuzela z helikopterami, taka tradycyjna z konikami. Jest też chatka Świętego Mikołaja. Tam dalej jeszcze, już właściwie w miejscowości Floriana, która jest tuż obok Valletty, jest też lodowisko. Ale to wszystko pokażemy Wam z bliska już za chwilę. Zanim pokażemy Wam wioskę świąteczną, to zobaczymy jeszcze, jak wyglądała świąteczna Valletta.
To jest właśnie to, o czym Wam mówiłam w odcinku świątecznym, czyli presepiu. Presepiu to jest szopka w języku maltańskim i te szopki na święta są tutaj bardzo popularne. Ludzie często mają szopki po prostu w domach, takie malutkie albo przed domami, a tutaj w Valletcie na placu jest taka naprawdę ogromna. Muszę Wam powiedzieć, że Valletta naprawdę wygląda przepięknie z dekoracjami świątecznymi. Jeżeli przyjeżdżacie na Maltę w okresie świątecznym, noworocznym, to naprawdę jest to świetny moment, bo zobaczycie, jakie są tutaj piękne dekoracje świąteczne w stolicy Malty. Oczywiście porównując z naszą okolicą, czyli okolicą Saint Paul's Bay, gdzie są dekoracje świąteczne, ale oczywiście jest ich dużo mniej, widać ogromną różnicę, dlatego w święta polecam zobaczyć, jak wygląda właśnie Valletta. A my idziemy zaraz do wioski Świętego Mikołaja, zobaczyć, jakie czekają tam na nas atrakcje. Musieliśmy usiąść gdzieś z boku na chwilę, dlatego że jestem absolutnie przytłoczona hałasem, jaki tutaj jest i ilością ludzi, co zresztą mogliście zobaczyć. Mam wrażenie, że połowa Malty tutaj <laughs> przychodzi wieczorami do tej świątecznej wioski i jest to okrutnie męczące. Atrakcje są głównie dla dzieci, nie <laughs> oszukując, po prostu jakieś karuzele i spotkania ze Świętym Mikołajem.
Mieliśmy pomysł, żeby wybrać się na to ogromne koło, po prostu sobie się nim przejechać, ale niestety lęk wysokości zwyciężył. Ono może nie jest aż takie wysokie, ale dla mnie to i tak jest zbyt dużo, dlatego <laughs> nie będę ryzykować. Idziemy się przejść jeszcze dalej i pokażemy Wam, jak wygląda lodowisko na Malcie, bo to jest jedyna okazja w roku, gdy na Malcie można sobie pojeździć na łyżwach. To jest właśnie namiot, w którym znajduje się lodowisko. Ponieważ jest generalnie ograniczenie liczby osób, które mogą być w środku, to na zewnątrz jest ogromna kolejka ludzi czekających w kolejce, żeby wejść na to lodowisko. I y, oczywiście, że tak jest, dlatego że to jest jedyna okazja, żeby na Malcie w ogóle pojeździć na łyżwach. Teraz mamy temperatury w ciągu dnia między piętnaście a osiemnaście stopni, więc też jak możecie sobie wyobrazić, utrzymanie w ogóle lodowiska w takiej temperaturze jest sporym wyzwaniem. Z ciekawości sprawdziłam, ile kosztuje wstęp na to lodowisko i powiem Wam, że jest dosyć drogi, bo wejście na niecałą godzinę, wchodzi się na pięćdziesiąt minut, kosztuje tutaj piętnaście euro, więc całkiem droga impreza. Ale tak czy inaczej ludzie są bardzo zainteresowani, są ogromne kolejki, żeby na to lodowisko wejść, bo w innej porze roku, w innym momencie nie ma w ogóle takiej okazji, tylko na święta jest tutaj rozstawiane lodowisko. Słuchajcie, podsumowując tę wycieczkę do świątecznej wioski, ciekawa atrakcja, także nawet na Malcie można trochę poczuć święta przy tych wyższych temperaturach, które tutaj mamy nawet w grudniu. Ciekawa atrakcja, chociaż dla nas zdecydowanie za tłoczno i za głośno. Przychodzi tutaj mnóstwo ludzi, także bądźcie na to przygotowani, chociaż mimo wszystko fajnie też można spędzić czas. Mamy nadzieję, że odcinek Wam się podobał, pierwszy w nowym roku. Bardzo dziękujemy, że oglądaliście. Pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę, komentarz i zasubskrybować kanał. Do zobaczenia.